Zdobywamy Korony Ziemi to najnowszy projekt Stratosfery. Proszę powiedzieć, na czym on polega, kto może brać w nim udział, od kiedy do kiedy trwa.
Projekt trwa do końca wakacji, czyli do 31 sierpnia. Może z nim wziąć udział każde dziecko w wieku do 15 roku życia.
Jakie szczyty są przewidziane do zdobycia?
Jest to Korona Ziemi, czyli 7 szczytów. Najtrudniejszy Mount Everest, od Mont Blanc, Góra Kościuszki. Każdy z najtrudniejszych, najwyższych szczytów z danego kontynentu. Można to zdobyć w takich czterech jakby, na czterech ratach, czterech wizytach na ściance. Każdego dnia każdy może zaliczyć tylko dwa szczyty. Czyli w ten sposób. Czyli musi co najmniej 4 wizyty na ściance odbyć, żeby coś takiego zaliczyć. Jeżeli uda się dany szczyt zaliczyć w pierwszej próbie.
Czy te ścianki są też tak pod względem trudności ustawione tak samo jak Korona Ziemi, czyli tak jak pan powiedział, że Mount Everest najtrudniejszy, to ścianka w stratosferze też w tym momencie najtrudniejsza?
Jest to mniej więcej tak samo dobrane, żeby właśnie te najłatwiejsze szczyty, te najniższe i najłatwiejsze do wejścia, tak samo są dobrane trudności ścianek.
Osoby, które biorą w tym udział, dostają jakieś potwierdzenie właśnie zdobywania tej korony Ziemi, wzięcia udziału w tym projekcie.
Dokładnie, dostają dyplom pamiątkowy, na którym jest napisane, że zdobyły koronę Ziemi w stratosferze, pamiątkową koszulkę i jakieś nagrody rzeczowe. Także każdy uczestnik, który zdobędzie 7 szczytów, coś otrzymuje. Dzieciom bardzo się podoba taki pomysł. No bardzo, znaczy jest to bardzo chwytliwe. Korona Ziemi, alpinizm, każdy chce przeżyć taką przygodę jakby. A tutaj akurat dzieci mają w bezpiecznych warunkach, mogą coś takiego przeżyć.